Dzień dobry wieczór, kochany człowieku, witaj. Ten film jest dla Ciebie, jeśli z jakiegoś powodu boisz się jeździć samochodem jako kierowca. Postanowiłam nagrać ten film, ponieważ sama jestem w tej chwili w sytuacji, kiedy mam lęk przed tym, żeby siedzieć za kierownicą. Zrobiłam prawo jazdy w klasie maturalnej, jak tylko to było możliwe i zdałam za pierwszym razem, nauczyłam się jeździć dosyć szybko i w pierwszym roku pojeździłam trochę samochodem mamy, trochę taty i trochę mojego brata, a zaraz po maturze wyjechałam do Anglii, to było już prawie jakoś 14 lat temu. I od tamtego czasu nie byłam za kółkiem. Coraz im dłużej, im więcej czasu mijało od wyjazdu, tym większy rodził się we mnie lęk. Aż w końcu doszłam do takiego miejsca, że stwierdziłam, nie, no po prostu trzeba coś zmienić, mam prawo jazdy, a ja nie jestem w stanie wsiąść za kółko. No i podjęłam ku temu pewne kroki i zaczęło mi wychodzić pewne rzeczy. Oczywiście skorzystałam z metody EFT, by pomóc sobie przełamać swoje strachy i dlatego postanowiłam nagrać dla Was ten film, ponieważ jest on taki dosyć aktualny dla mnie.
Wpadam tutaj na szybko w trakcie edytowania, ponieważ ten film nagrałam parę miesięcy temu, zaraz po tym jak kupiłam auto. I chciałam po prostu Wam powiedzieć, jak niesamowicie pozytywny efekt miało na mnie EFT, wizualizacja i afirmacje właśnie jeśli chodzi o moje poczucie pewności siebie jako kierowcy. I ta zmiana nastąpiła w przeciągu kilku dni i to jest tak, że miałam jedną lekcję jazdy, tydzień przerwy i następną lekcję w tym tygodniu pomiędzy opukiwałam się codziennie, wizualizowałam codziennie i afirmowałam codziennie, że jestem pewnym siebie kierowcą, że jestem bezpiecznym kierowcą, że czuję się bezpiecznie na drodze. I naprawdę w przeciągu tego tygodnia była niesamowita różnica. W tej chwili jeszcze już 3 miesiące i naprawdę czuję się super, czuję się bardzo pewnie siebie, ale uważam, że jestem bezpiecznym kierowcą i po prostu nie mogę wystarczająco polecać Wam EFT, żeby się zmierzyć z tym problemem.
Być może właśnie zdałeś egzamin na prawo jazdy i przymierzasz się do pierwszego auta i jesteś pełen lęku przed tym, żeby być na drodze samemu bez instruktora. Albo jakakolwiek inna sytuacja, kiedy myśl o tym, żeby wsiąść za kierownicę, napawa Cię strachem, lękiem i niepokojem. No to co? Bierzemy odpowiedzialność za nasze własne, dobre samopoczucie. Jeśli nie wiesz, co to jest metoda EFT, tutaj jest oznaczony krótki film, w którym tłumaczę tą metodę. Obejrzyj sobie. No i przypominam, że każda osoba, która polubi ten film, to dużo szybciej pozbędzie się strachu przed jazdą samochodem. A ci, którzy zostawią komentarz, to jeszcze 2 razy szybciej się pozbędą tego lęku.
Pamiętaj, im bardziej specyficzny będzie Twój tapping, tym bardziej efektywny. Nie bój się zmieniać moich zdań, żeby bardziej Ci pasowały. Używać konkretnych imion, dopowiadać, uściślać, powtarzać coś, co bardzo do Ciebie przemówiło i tego typu. Te filmy to tylko przykład dla Ciebie, a im bardziej ukonkretnisz rundki, tym lepsze osiągniesz efekty. Pamiętaj, to właśnie w konkretnym tappingu tkwi Twoje złoto.
Pomimo tego, że bardzo boję się jazdy samochodem jako kierowca.
Jest ku temu wiele powodów. Sama myśl na to, że mam być za kierownicą, napawa mnie strachem i lękiem. To decyduję się kochać i akceptować siebie w pełni. Pomimo tego, że bardzo boję się siąść za kierownicą. Boję się tej olbrzymiej odpowiedzialności, jaką jest prowadzenie samochodu. Boję się konsekwencji tej decyzji, by stać się kierowcą. To decyduję się kochać i akceptować siebie w pełni. Pomimo tego, że bardzo stresuje mnie myśl o tym, żeby być za kierownicą, żeby jeździć po mieście, żeby jeździć po autostradzie. Boję się tego, co może się wydarzyć, kiedy będę za kółkiem. Boję się parkować na kopertę. Boję się wypadku z innym kierowcą albo z przechodniem. Boję się zatankować auto. Boję się tego, że auto może się popsuć i będzie mnie to kosztowało fortunę. Mam całe mnóstwo lęków związanych z byciem kierowcą. To decyduję się kochać i akceptować siebie w pełni. I otwieram się na wsparcie wszechświata, by uwolnić ten lęk i zaufać sobie w to, że jestem dobrym, pewnym siebie i bezpiecznym kierowcą. I przechodzimy na punkt brwi. Bardzo boję się być za kierownicą. Boję się być kierowcą. Kiedy tylko myślę o tym, że mam kierować samochodem, pojawia się we mnie całe mnóstwo lęku. Pojawia się we mnie całe mnóstwo stresu. Kiedy myślę o tym, że mam prowadzić, to czuję ucisk w klatce piersiowej, ciężar w brzuchu. Czuję ogromny stres w moim ciele. Jest tyle rzeczy, których się boję. Po pierwsze, boję się tego, bo to jest olbrzymia odpowiedzialność. A co, jeśli spowoduje wypadek?
Albo z innym kierowcą. Albo z pieszym. Nie mogłabym sobie tego wybaczyć. Nawet jakby nikomu nic się nie stało, to przecież będzie mnie to kosztowało kupę forsy. Nie mogę sobie na to pozwolić, dlatego lepiej jest nie prowadzić auta. Wypadki są bardzo kosztowne. Jest wiele innych rzeczy, których się boję. Jak tylko pomyślę o parkowaniu, to trzęsą mi się ręce. A co dopiero parkowanie na kopertę. Nawet takie małe rzeczy jak tankowanie mojego auta. Zwłaszcza jeśli nigdy wcześniej tego nie zrobiłam. Albo rozumienie ikonek, które pojawiają się na mojej desce rozdzielczej. To jest zupełnie nowa rzecz w moim życiu. To jest wielka odpowiedzialność, a ja boję się tej odpowiedzialności. Teraz daję Ci przestrzeń na to, żebyś to Ty mi powiedział. Czego się boisz? Zrobimy sobie kilka punktów, w którym to Ty będziesz mówić na głos. Z czym jest związany Twój lęk? No to dawaj, powiedz mi, czego się boisz? I dalej, powiedz mi jeszcze, czego się boisz w jeździe samochodem? Kontynuuj. Jeśli to jest jedna rzecz, to powtórz to samo jeszcze raz. Powiedz mi, jak te lęki sprawiają, że się czujesz. Co czujesz w ciele, kiedy myślisz o tym, że masz jeździć, że masz być kierowcą? I jeszcze raz powiedz mi, czego się tak bardzo boisz? I weź głęboki wdech. Nie mam tych lęków dlatego, że jestem zła bądź głupia. Po prostu w jakiś sposób zostały one we mnie zaprogramowane. Być może uczestniczyłam w wypadku. Jako dorosły bądź dziecko. Może znam kogoś, kto miał poważny wypadek samochodowy.
Może jako dziecko obejrzałam jakiś okropny film, w którym był wypadek samochodowy. A może jest ku temu jakaś inna przyczyna. Jednak to wcale nie znaczy, że coś jest ze mną nie tak, dlatego że boję się jeździć. Dlatego po pierwsze zdejmuję bicz z siebie. Już sobie nie dowalam za to, że się boję. Wybaczam sobie to, że bałam się jeździć. I powoli zaczynam uwalniać cały ten strach i lęk związany z kierowaniem samochodu. Uwalniam ten strach i lęk z każdej komórki w moim ciele. Uwalniam ten strach i lęk z każdego włókna mojego bytu. Uwalniam ten lęk z każdej sytuacji w mojej przeszłości, kiedy doświadczyłam strachu przed tym, by prowadzić samochód. To jest możliwe, żebym była pewnym siebie kierowcą, jednocześnie będąc bezpiecznym kierowcą. Jestem pewnym siebie kierowcą. Jestem bezpiecznym kierowcą. Jestem uważna i skupiona za każdym razem, kiedy jestem za kierownicą. Ufam moim instynktom i refleksom. Jestem świetnym i odpowiedzialnym kierowcą. Prawda jest taka, że kocham być kierowcą. Bycie kierowcą daje mi poczucie wolności. Już nie muszę nikogo prosić o pomoc, żeby coś załatwić czy przewieźć. W każdej chwili jestem w stanie skoczyć do mojego auta i pojechać na spacer do lasu bądź na plażę. To moje własne. Zawsze mogę pojechać na zakupy. I wiem, że stać mnie na to, by być kierowcą.
Mam pieniądze na to, by utrzymać moje auto. I na wszystkie potrzeby związane z samochodem zawsze znajdą się pieniądze. Czuję się naprawdę dobrze i bezpiecznie, będąc kierowcą. Jestem skupionym i uważnym kierowcą. Jazda samochodem sprawia mi radość i frajdę. Uwielbiam poczucie wolności, jakie przychodzi z jazdą samochodem. Za każdym razem, kiedy jestem za kierownicą, czuję się bardzo pewnie. I zawsze zachowuję się w bezpieczny i rozsądny sposób. Jestem świetnym kierowcą i ufam sobie. W ciele, w duchu i w umyśle. Zamknij oczy, weź wdech. Otwórz usta, wydech. Co? I jak się czujesz? Jestem ciekawa, czy coś się poluzowało, czy pojawiły się może jakieś wspomnienia bądź inne emocje. Bardzo chętnie posłucham o tym w komentarzach. Jak i również chciałabym zwrócić uwagę na to, że jeśli masz w swoim życiu poważną traumę dotyczącą samochodów, tak? Czyli na przykład poważny wypadek jako dorosły, jako dziecko, bądź utrata bliskiej, ważnej osoby w wypadku, to no niestety takie coś może wymagać więcej niż rundka na YouTubie. Jeśli jednak czujesz, że zależy Ci na tym, by uwolnić tą traumę, że chcesz być w stanie znowu, że chcesz być w stanie prowadzić samochód z poczuciem pewności, z poczuciem bezpieczeństwa, to zapraszam Cię na prywatne sesje, gdzie przy pomocy metody EFT Matrix Reimprinting będziemy w stanie zająć się tą traumą, uwolnić i posprzątać negatywne emocje z nią związaną i dać Ci poczucie bezpieczeństwa. Jeśli chcesz to zrobić, moja strona jest w opisie tego filmu, tam są wszystkie informacje. A ja jak zwykle bardzo Ci dziękuję za to, że bierzesz odpowiedzialność za swoje własne, dobre samopoczucie i mam nadzieję, że spotkamy się wkrótce. Pokój, kochani.